Pod Twą obronę, Ojcze na niebie, grono Twych dzieci swój powierza los. Ty nam błogosław, ratuj w potrzebie i broń od zguby, gdy zagraża cios. Ty nam błogosław, ratuj w potrzebie i broń od zguby, gdy zagraża cios.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Obchodzimy dzisiaj uroczystość Trójcy Przenajświętszej. W sposób szczególny uwielbiamy Boga w tej przeogromnej tajemnicy, tak ciężko dla nas pojętej. Jest to jedna z największych tajemnic. Jeden Bóg w trzech osobach. I w ten szczególny dzień, kiedy chcemy składać hołdy uwielbienia i podzięki za wszystkie dobrodziejstwa i łaski, pragniemy również modlić się o dobre urodzaje, o to, aby Pan Bóg błogosławił nam w pracy, aby mogliśmy zebrać obfite plony.
Przyjdź, Duchu Święty, ja pragnę, o to dziś błagam Cię. Przyjdź swojej mocy i sile, radością napełnij mnie. Przyjdź swojej mocy i sile, radością napełnij mnie.
Przyjdź jako mądrość do dzieci, przyjdź jak ślepemu wzrok, przyjdź jako moc mej słabości, weź wszystko, co moje jest. Przyjdź jako moc mej słabości, weź wszystko, co moje jest. Przyjdź jako źródło pustyni, z mocą swą do naszych dusz. O, niech Twa moc uzdrowienia dotknie, uleczy mnie już. O, niech Twa moc uzdrowienia dotknie, uleczy mnie już.
Umiłowani w Chrystusie Panu, drodzy bracia i siostry, tydzień temu obchodziliśmy uroczystość zesłania Ducha Świętego. Zakończyliśmy obchody tajemnic paschalnych, w których Bóg najpełniej objawia się człowiekowi. Zmartwychwstały Chrystus ukazuje się apostołom, później wstępuje do nieba i wraca do swojego Ojca. Ale posłał nam Ducha Świętego i już w pierwszych wiekach chrzest był przyjmowany w imię Trójcy Świętej. Już tak chrzcili apostołowie. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Bóg wypełnił obietnicę. Dzisiaj uroczystość Trójcy Świętej. Jak możemy wyznawać wiarę w Trójcę Świętą? Bardzo prosto. Każdy z nas, może świadomie, może trochę mniej, każdego dnia czyni znak krzyża i mówi w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. I to właśnie ten znak krzyża jest oddaniem czci i uwielbienia samemu Panu Bogu. Dlatego też za każdym razem, kiedy powinniśmy, kiedy go czynimy, musimy być świadomi, jak bardzo jest on ważny. Że to nie tylko znak mojej wiary, bo na krzyżu umarł Jezus Chrystus, ale jest on też piękną modlitwą, pięknym wyznaniem wiary w to, co ja wierzę, w Trójcę Świętą, to, co nam Pan Bóg objawił.
Od dawien dawna w polskiej tradycji, kulturze chrześcijaństwo bardzo wpływało na życie każdego człowieka. Zawsze, kiedy były bardzo ważne wydarzenia, kiedy udawano się w podróż, kiedy szło się w pole, zawsze czyniono znak krzyża. I każdy chrześcijanin powinien pamiętać, że każda praca, każdy trud powinien być czyniony w imię Boże. I prośba do Pana Boga, aby On nam błogosławił, aby pomagał nam w tej codziennej pracy, w wypełnianiu tych codziennych obowiązków, jak obowiązki ojca, matki, babci, a także te obowiązki zawodowe, aby sumiennie z serca je spełniać, aby umieć też doceniać trud pracy drugiego człowieka. Znak krzyża jest krótką modlitwą, ale jak mówił święty Jan Chryzostom, nic nie jest tak ważne jak modlitwa. Sprawia ona, że to, co niemożliwe, staje się możliwe, to, co trudne, staje się łatwe. Jest niemożliwe, aby grzeszył człowiek, który się modli. Zostaliśmy włączeni do Kościoła właśnie poprzez chrzest. I wtedy po raz pierwszy kapłan znaczył nas na czole znakiem krzyża, później nasi rodzice i chrzestni. I ten krzyż towarzyszy nam każdego dnia. Niech on będzie zawsze spełniany z należytym szacunkiem, ze czcią, aby wskazywał, że ja jestem prawdziwie chrześcijaninem. I ten znak krzyża, który czynię, jest to moje codzienne wyznanie wiary. Niech będzie błogosławiony Bóg, jedyny w Trójcy Świętej, który stworzył świat i nim rządzi. Jemu cześć i chwała, teraz i na wieki wieków. Amen.
Jak ten chleb, co złączył złote ziarna, tak niech miłość złączy nas ofiarna. Jak ten kielich łączy kropel wiele, tak nas Chryste w swoim złącz Kościele. Jak ten chleb, co złączył złote ziarna, tak niech miłość złączy nas ofiarna. Jak ten kielich łączy kropel wiele, tak nas Chryste w swoim złącz Kościele.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Panie, pragnienia ludzkich serc, Ty zaspokoisz sam. Przyjść chlebie żywy, Zbawco nasz, pszeniczny darze przyjdź. Z radością więc śpiewamy Ci ten dziękczynienia hymn, godnymi czynisz dzisiaj nas, niebieski dzielić chleb. Panie, pragnienia ludzkich serc, Ty zaspokoisz sam. Przyjdź chlebie żywy, Zbawco nasz, pszeniczny darze przyjdź.
Wszechmogący wieczny Boże, który nie tylko stworzyłeś człowieka na obraz i podobieństwo swoje, ale też czuwasz nad nim opatrznością swoją ojcowską. Tu, pod gołym niebem, podnosimy z wiarą serca, oczy i ręce do Ciebie, prosząc pokornie, abyś raczył pobłogosławić urodzajne pola i naszą pracę, a serca nasze napełnił pokojem. Przez Chrystusa, Pana naszego. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego niech stąpi na was, na nasze miasta i wioski, ogrody i pola, lasy i łąki, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Królu Boży Abrahama, Królu Boży Abrahama, w Tobie moc i dobroć sama. Wejrzyj na to ludzkie plemię, wejrzyj na to ludzkie plemię, użycz urodzaj na ziemię. Niechaj zna lud prawowierny, niechaj zna lud prawowierny, żeś Ty, Jezu, miłosierny.
A my Cię za ten dar wielki, a my Cię za ten dar wielki będziem chwalić na czas wszelki.
Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
O błogosław Jezu drogi, tym, co serce Twe kochają. Niechaj skarb ten cenny drogi na wiek wieków posiadają. Niechaj skarb ten cenny drogi na wiek wieków posiadają. Za Twe łaski dziękujemy, co nam serce Twoje dało. W dani duszę Ci niesiemy, by na serce Twe kochało. W dani duszę Ci niesiemy, by na serce Twe kochało. Trzykroć święte serce Boga, Tobie śpiewa niebo całe. Ciebie wielbi Matka droga, Tobie lud Twój składa chwałę. Ciebie wielbi Matka droga, Tobie lud Twój składa chwałę.